Chciałbym przekazać na aukcję Świątecznej Pomocy, Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, brykiet. To jest, to nie jest taki zwykły brykiet, jaki się wrzuca do pieca. To jest brykiet ze zniszczonych pięćdziesięciozłotówek. Nominalna wartość tych zmielonych pieniędzy to jest pięćdziesiąt pięć tysięcy. Ja ten brykiet mam już od dosyć dawna, miałem go schowanego, ale tak pomyślałem, że u mnie leży, a może po prostu zrobić coś dobrego. Generalnie można go do różnych celów wykorzystać. Pomyślałem sobie, że może ktoś będzie chciał zamiast rozrzucanych groszy parze młodej na przykład rozsypać takie konfetti. Albo ewentualnie jeśli ktoś będzie chciał, to może włożyć sobie pod poduszkę i spać na przysłowiowych pieniądzach, pięćdziesięciu pięciu tysiącach.